Los Vaqueros działają błyskawicznie.
W razie czego będę w penthouse'ie Sin Nombre.
Kiedy spotkam El Sin Nombre?
Valeria pomówi teraz z naszym szefem. Ty zaczekasz z innymi.
Mam przeczucie, że El Sin Nombre chętnie utnie sobie z tobą pogawędkę.
Zaczekasz tutaj, Soap. Będę przy ołtarzu. Niech nikt nie wchodzi.
Tak jest, szefie.
Zajmę się nim. Ty idź na zewnątrz.
Dobra, daj mu maskę i dobrze go pilnuj.
Wciąż żyjesz.
Alejandro, dobrze cię widzieć. El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Potrzebujemy karty.
Diego ją ma.
Weź to.
Pięknie.
Masz.
Po co ta maska?
Niektórzy nie mogą być widziani z kartelem. Podpięliśmy się.
Słychać mnie?
Słyszycie?
Dobra, ruszajmy.
Ghost, jesteśmy.
Co mamy?
El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Możemy tam wjechać windą. Potrzebujemy tylko karty Diego.
A gdzie Diego?
W kaplicy, na drugim piętrze.
Widzisz coś, Ghost?
Jeśli dostaniesz się na dach, to jest tam.
Tu jest zakaz wstępu. Strażnicy będą strzelać bez ostrzeżenia.
Mam butelkę.
Skutecznie odwraca uwagę.
Jestem na drugim piętrze.
Diego jest w kaplicy. To gdzieś na tym piętrze.
Tak jest.
Uważaj, ktoś obserwuje tego typa.
O tak. Wchodzę do środka. Cudownie. Pogardzę tym. No i wracamy do gry. Ghost.
Soap?
Znalazłem strzelbę pułapkę, rozbroiłem ją, wziąłem giwerę.
Możesz nią otworzyć umysły i serca, Johnny. Johnny, Graves robi wszystko, żeby nas znaleźć. Dlaczego?
Skorzystam z tego. Jestem w kawiarni.
Weź mi herbatę.
Pieprzony brytol. Będziesz mieć u mnie dług.
Dlaczego?
Pomogę ci rozwiązać twój problem.
A jaki niby mam problem?
Maska, zdejmij ją.
Pokazać twarz?
Tak jest.
Nie.
Aż taki z ciebie brzydal?
Wręcz przeciwnie.
Szczerze wątpię. Co my tu mamy? Prościzna. Co my tu mamy? Ghost.
Soap.
Zgadnij, co znalazłem.
Karabin?
Heh, blisko.
Twoje szanse na przeżycie właśnie wzrosły.
Wy dwaj, sprawdźcie ten magazyn. Gość nie ma broni, daleko nie zajdzie. Jest 141.
W porządku?
Póki co dobrze.
Johnny, miasto jest pełne tuneli. Jeden jest naprzeciw kościoła. Ostrożnie, tunel jest zalany. Przygotuj się na zimną kąpiel.
Nie mogę się doczekać.